Dzień doberek, dzień doberek, witam Was. Jest krótko po dziewiątej, w sumie dziewiąta dwadzieścia. Co chciałem Wam powiedzieć, że słoneczko nas troszkę opuściło. Dzisiaj troszkę padało wieczorem, wieczorem, dzisiaj rano w sumie od godziny czwartej do godziny siódmej padało. Ale powiem Wam szczerze, jest takie świeże powietrze. Jest fajnie, jest zajebiście. No jak może być nad morzem nie zajebiście? No. Tylko że znowu, no niestety, jest Morze Północne i, i ono po prostu odpływa. Akurat jest odpływ, był parę godzin temu. Niebo też jest, no takie, takie sobie, o. Nie jest tak źle, powiem wam szczerze, bo spacerować się fajnie spaceruje, bo człowiek się tak nie poci od razu, wiecie, o co chodzi. Bo tak jak wiesz, trzydzieści stopni to od razu bam! Upał, te sprawy. Fajnie jest, bo się szybko człowiek opala nad morzem, bo wiatrem. No, ale co ja chcę, do czego dążę? Wiecie, co jest zajebiste, jak człowiek mieszka w namiocie? Nie muszę się przebierać. <laughs> Znaczy się, oczywiście kąpię się codziennie, majtki człowiek zmienia, skarpetki, ale w bluzie nikt nikogo nic tu nie interesuje. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy tak jest wszędzie, ale tu nikogo nic nie interesuje. Czy jakie ciuchy masz, czy modne, czy stare. Jest obojętnie. Jesteś człowiekiem, to jest najważniejsze. I każdy mówi dzień dobry. To jest, to jest kulturka, powiem wam szczerze. No, ale po prostu jest zajebiście, jest zajebiście. No i taki spokój. No akurat taka godzina jest, że na plaży po prostu mało ludzi jest, ponieważ każdy po śniadanku to w sumie, wiecie, jeszcze troszkę poleży, to tamto. A ja po śniadanku, no niestety, ale lubię w teren. W teren to jest to, co bardzo kocham. Także pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu.